Hejka, to Mania. Super, że jesteście. Dzisiaj będziemy nagrywać Pet Shopy Wigilia. To mój pierwszy odcinek, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. To jest ten numer Pet Shopów, który Wam będę dzisiaj pokazywać. Znowu muszę wstawać do pracy. No nie znoszę tak wcześnie rano wstawać do pracy. No ale dobra, idę na dół. O, mniam, chrupki. Moje ulubione chrupki. Idę na kanapę z chrupkami. Chrupki siedzą i ja też. Telewizja nam się zawaliła. Dobra. Drrr, drrr. Mm. Drrr, drrr. Dobra. O, ty już wstałeś? No, wstałem. Dobra, to ja idę budzić dzieciaki, okej? Okej. Dzieci, dzieci, wstawajcie. Mm, mamo, jeszcze pięć minut. No właśnie. Nie, trzeba wstawać. Dobra. Ała. O, cześć widzowie. Idę na dół. Mm. Skoro brat wstał, to ja też wstaję. No. I idź na dół. Dobra. Odłóż te chrupki już. Moje chrupki. Tutaj sobie je schowam. I teraz... Matko Boska. Mama, co ty robisz? No, nic. Teraz idziemy na dwór. Zimno jest. Nie marudź, idziemy na dwór. No dobra. Ja chcę pływać w basenie. Ała. Chcę pływać w basenie. Nie, nie będziesz pływał w basenie, bo tata wydał wodę, a to w ogóle to jest zimno. O, szkoda. No właśnie. Ja już idę. Chodźcie, chłopcy. Ja się ciągle przewalam. <laughs> I ja idę na trampolinę. Ui, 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 ała. Ale się zmęczyłem. Idę do ciebie. O! Ups. No trudno, potem się posprzątam. Jezus. Chodź, idziemy na kanapę odpocząć. Dobra. Ja muszę, ała, ja muszę jechać do pracy. No, to jadę. Wsiadam w samochód. Jadę. A ja tu zostanę z dzieciakami. Co dzieci? Y, może pójdziemy na śnieg? Tak! Tak! No to chodźcie. Idziemy na śnieg. Tutaj. Ale fajnie. O, patrzcie, kto tam jest. <gasps> Kciucio! To mój kolega i moja koleżanka. Cześć. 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 Siema. Siema, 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 siema. Siema. A gdzie twój mąż? Pojechał. Gdzie? Do pracy. Ja to mam wolne. Aha. Możemy do was iść? No. Idziemy, dzieciaki. Wow, ale oni mają fajnie tutaj, świątecznie. No mają, bo się nakupili świątecznych ozdób. My też chodźcie, idziemy już do domku, bo jest zimno. My idziemy na kanapę sobie pooglądać, prawda? Prawda, a dzieciaki niech się, się tam pobawią u góry. Chodźmy na górę. A właśnie, spadłem. Nic ci nie jest? Nie. Ale macie fajny dywan świąteczny. No, mamy taki, taki piękny, taki bałwanek mamy. Ja idę do naszego skuteru. A ja... Mamy się chowanego? Tak. Ty właśnie, teraz ja się tam chowam. A ja będę liczyć. Mm. O, ja tu się schowam. Ups. Stój, jajko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Szukam. Mam cię! Mm, tak szybko mnie znalazła.
Ała. Mam cię! Aj, to nie fair. <laughs> Jestem dobra w chowanego. I a kuku, mam cię. Rzuciłaś mnie. Wiesz? No trudno. Dobra, to my już się musimy powoli zbierać. O, to wielka szkoda. No to zabierz dzieciaki. Jeszcze pewnie do nas wieczorem przyjdziecie. Co? Zaprosiliśmy was na Wigilię. Zupełnie zapomniałem. Dobra. Ała. To idę po dzieciaki. Dzieciaki, już musimy jechać. Szkoda. A kiedy znowu przyjdziemy? Wieczorem, dzisiaj wieczorem. Jej! Jej! To my idziemy. Dobra. Wiecie, to ja idę robić obiad, a wy tu się pobawcie. Dobrze, ja idę do skuteru się pobawić. O. <laughs> A ja idę tutaj. Dobra, to ja idę robić na dół obiad. Muszę wyciągnąć grzybki. Grzybki. Mamy mnóstwo grzybków. Pobyliśmy na grzybach. O. Matko, jeszcze banany spadły. Dobra. Teraz potrzebuję y, talerzyków. Miseczek. Miseczka, miseczka i miseczka. Nakładamy. O, zobaczcie, zaczyna się przewaliła. Chmurek. Dobra, nakładamy. Tutaj dwa, trzy i tutaj trzy. A chłopakom dwa damy. Dobra. Chłopcy, obiad idzie. Obiad! Obiad, obiad. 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 A mama sobie zje w salonie.
Dobra. Już więcej nie dam rady zmieścić. Więc wyrzucę to. Tu jest kosz. Taki, taki kosz. I odstawię to. Dzieci, zjedliście? Tak, już nie możemy. Bo bardzo dużo zjedliśmy. Proszę, mama. Dobra. To ja to też wyniosę z kosz. Tu jest kosz. Dobra, teraz się pobawcie, bo za chwilę przyjedzie tata. Okej. To się bawimy. Nie wiem. Może sprawdźmy pod choinką, czy już są prezenty. Nie ma jeszcze. A może? No to idź zobacz. Dobra. Nie ma. Nie ma jeszcze. Szkoda. To co robię? Może poglądamy coś. No dobra, no to siadaj na dywan. Dobra. Ale chcę leżeć. Dobra. To teraz czekam na męża. Okej, wracam z pracy. Jestem bardzo zmęczony. Już wróciłem. Cześć. Dzieciaki, tata wrócił. Tata! Co zwaliłeś? Nie wiem, jajko. Synek! Synek! Żona! <laughs> Oła. Dobra. Dzieci, idźcie się zabawić do pokoju. Dobra. <laughs> A my tutaj sobie tak idziemy. Dobra. Musimy już szykować potrawy. Mamy piękny szwedzki stół naszykowany. Te, teraz się zajdą goście. Chodźcie. Matko, co tu tak daleko? Bo daleko, no ja marudźcie.
Ding dong, ding dong. Pójdę otworzyć. Cześć! O, macie córeczkę? No, niedawno się urodziła. Ale słodka. Jeszcze jej nie widziałam. No nie. Dobra, wchodźcie. Dawno u nas nie byliście. O matko, serek się przebrał. Ale macie pięknie. No. Siadajcie do stołu. To jest Wigilia. Hej! Cześć, jeszcze mają przyjść inni goście. Ale fajnie. Pip. Chodźcie, dzieciaki, nie ociągamy się. Dobrze, tato, idę. Ja idę, idę. Ja. A ja. Ała. Ding dong. Kolejni goście. Cześć, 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 cześć. Siadajcie. Dzieci, chcecie iść na górę? Tak. Siema. Dobra, to od razu chodźcie sobie coś zjemy. Mają piękny stół. Szweczki. Ja tu sobie usiądę. Pewnie jestem taki głodny. Spaliłeś mnie, uważaj. <laughs> Dzieciaki, chodźcie. Idziemy, sorry mama. Nic się nie stało. No nie no, coś się stało. Coś się stało naszym potrawom. Ja tu idę. Aż. Matko, myślałam, że spadnę, no i spadłem. Maluszki. Idziemy, no. Tam się ukrył. A ja chcę tu. Ała. Może się położę. Dobra. My sobie nakładamy marchewkę i parówkę. A my pizzę i czekoladę. A my... Ała. Pizzę i taco. Taco i pizza.
Dobra, to teraz otwieramy prezenty. Tak! Prezenty, jakie duże! Szybko, ten jest chyba mój. Muszę sprawdzić. Nie wiem, czy to mój. Nie, to nie jest mój, to jest twój. Jej! A to mój. Otwieram. Jaki śliczny ptaszek. Patrzcie, jaki ptaszek. O, kameleon, jaki piękny. Taki, taki, taki. Ładny. Rybka. O, chrupki. Uwielbiam, to są moje ulubione. I moneta. I żelek. Dobra, to już wszystko. A moje? Co tam będzie? Jaki piękny wielorybek. Wielorybek. O, stworek. Stworek, stworek, stworek. I gekon. Piękny gekon. Piękna rybka. Wesoła rybka. Wesoła rybka. I serce. Piękne mieliśmy prezenty. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.